Jak rozpoznać swój kod mistrzowski i co z nim robić? Nie każda dusza przychodzi tu z tym samym planem, nie każda wybrała ścieżkę nauki przez doświadczenie, stabilność czy powtarzalność. Niektóre przyszły tu, by nieść światło, by prowadzić innych, by rozświetlać to, co ukryte, by przypomnieć ludzkości, kim naprawdę jesteśmy. To są dusze mistrzowskie, dusze, które w swojej matrycy mają wpisany jeden z kodów 11, 22 lub 33. Czym są kody mistrzowskie? To wyjątkowe wibracje numerologiczne, które niosą ze sobą duchową odpowiedzialność i potencjał do głębokiej transformacji zarówno siebie, jak i innych. Nie są to zwykłe liczby. To liczby wibracyjne o podwyższonym poziomie świadomości. Nazywamy je mistrzowskimi, bo ich posiadacze często mają duszę nauczyciela, przewodnika, uzdrowiciela, wizjonera lub pioniera świadomości. Ale uwaga, kod mistrzowski nie oznacza, że wszystko pójdzie łatwo. Wręcz przeciwnie, często oznacza, że przyszłaś lub przyszłeś tu przerobić więcej. Jak rozpoznać, że masz kod mistrzowski? Kod mistrzowski pojawia się w Twojej matrycy numerologicznej najczęściej jako droga życia, czyli suma pełnej daty urodzenia, liczba duszy, ekspresji lub osobowości obliczana z imienia i nazwiska. Most karmiczny, liczba roczna, aktywacja duszy w konkretnym cyklu. Przykład, jeśli Twoja data urodzenia to 3 sierpień 1986, to po zsumowaniu mamy 35, a 3 plus 5 daje 8. To nie jest kod mistrzowski, ale jeśli wynik wynosi 11, 22 lub 33 i nie zostanie zredukowany, to jest właśnie kod mistrzowski. W analizie, którą robię w ramach portretu duszy, sprawdzam, gdzie pojawia się ten kod i czy został on aktywowany, bo nie każdy, kto go ma, już z niego korzysta. Kod 11, wizjonerka, przewodniczka, intuicja. Słowo klucz inspiracja to kod duszy, która przyszła nieść światło świadomości. To energia przeczucia, wglądu, duchowości i kontaktu z wyższym ja. Osoby z jedenastką są często bardzo wrażliwe na energię, mają silną intuicję, sny prorocze, kontakty z niewidzialnym, bywają rozdarte między światem materii a duchem, czują, że nie pasują i długo szukają swojego miejsca. Cień jedenastki to lęki, nerwowość, ucieczka od odpowiedzialności, przeczuwanie zamiast działania. Dar, stawanie się kanałem dla światła, inspiracji, przekazów, uzdrowienia.
Co możesz z nim zrobić? Pracuj z intuicją codziennie, medytacja, cisza, mów i pisz, Twoje słowa uzdrawiają, ufaj swojemu głosowi, nie potrzebujesz zewnętrznego potwierdzenia, rób coś, co rozświetla ludzi, twórz, ucz, prowadź, inspiruj. Kod 22, mistrzyni manifestacji, budowniczy nowego świata. Słowo klucz realizacja. 22 to dusza, która ma łączyć duchowość z materią. To energia wizji przekutej w konkret. Mistrzyni, która przyszła budować struktury lub mistrz oczywiście, szkoły, domy, systemy, wspólnoty. Osoby z 22 są często bardzo praktyczne, ale czują coś więcej, mogą mieć talent organizacyjny, ale też misję duchową. Łączy je wewnętrzne napięcie, czy iść w ducha, czy pieniądze. Często mają życie pełne wyzwań, bo uczą się siły przez działanie. Cień 22 to perfekcjonizm, kontrola, zmęczenie odpowiedzialnością. Dar 22 to łączenie wizji i działania, tworzenie struktur, które pomagają innym wzrastać. Co możesz z nim zrobić? Twórz rzeczy, które zostają, czyli warsztaty, książki, projekty, domy. Równoważ duchowość z działaniem, nie musisz wybierać. Przestań myśleć, że musisz być idealny, twoja droga to proces. Znajdź swoje dlaczego i twórz z tego przestrzeń dla innych. Kod 33, mistrzyni serca, duchowa matka, uzdrowicielka. Słowo klucz to miłość. 33 to najwyższy z kodów mistrzowskich, to dusza, która przyszła służyć miłości w najczystszej postaci. To energia duchowej matki, kobiety, która przychodzi, by uzdrawiać, opiekować się, wspierać, podnosić innych. Osoby z 33 czują głęboką empatię, czasem wręcz ból świata, mają tendencję do poświęcania siebie, są urodzonymi uzdrowicielami, terapeutami, mentorami. Często muszą uzdrowić swoją przeszłość, zanim w pełni ruszą ze swoją misją. Cień, nadopiekuńczość, wypalanie się, nieumiejętność postawienia granic, dar, leczenie przez miłość, obecność, dotyk, słowo, spojrzenie. Co możesz z nim zrobić? Ucz się stawiać granice, to też miłość. Pracuj z ciałem, sercem, emocjami, dziel się swoją historią, jesteś lustrem dla innych, zaufaj, że twoja energia nie musi ratować, wystarczy, że jesteś. Co robić, jeśli masz kod mistrzowski? Zacznij go świadomie aktywować, zacznij go poznawać, rozumieć, czuć. To nie numer, to twoje duchowe DNA. Pracuj z nim na poziomie energii, rytuały, medytacje, afirmacje, wizualizacje.
Karta kodu, tapeta duszy, wszystko to może pomóc w integracji tej energii. Zaakceptuj, że to droga, to nie jest tytuł, który masz, to jest ścieżka, którą idziesz. Nie zawsze jest lekko, ale zawsze jest sens. Nie próbuj być jak inni. Kod mistrzowski nie sprawia, że jesteś lepsza, lepszy, ale sprawia, że musisz żyć bardziej prawdziwie. Inaczej będzie boleć. Na zakończenie, mistrzostwo to nie medal, to stan istnienia, który wypływa z duszy. Nie dostajesz go za zasługi, dostajesz go, bo przyszłaś tu po coś więcej. Kod 11 niesie światło, kod 22 buduje świat, kod 33 leczy świat. Czy rozpoznajesz się w którymś z nich? Zapraszam do komentowania, będę niezmiernie wdzięczna.